Hej wszystkim, witam was przy kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Super Mario Galaxy. Jak widzicie, od poprzedniego odcinka nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o moje życie i starbicy. Głównie o życia. Po prostu sobie zrobiłem chwilę mentalnego odpoczynku i mogę lecieć dalej. Trzeba skończyć tą serię, tak? No i zaczniemy może od tego. czterdzieści sześć gwiazdek i mamy Deep Dark Galaxy. That's chill, man. It's fucking chill. E nie, serio, to miejsce jest akurat naprawdę banalne. I szybkie. The Underground Ghost Ship. Trochę... Ten biały ekran przez chwilę mnie tak trochę zaczął niepokoić. No nic, ale lecimy i... Tutaj już sobie toady jakieś zabawy na plaży zrobiły czy coś. Niezłe toady. Dobra, czterdzieści, trzydzieste czwarte życie, let's go. Co ty, kapitanie Toadzie? Jesteśmy teraz na wak-, e, to znaczy na y, bardzo ważnej służbie. Y, proszę cierpliwie za nami czekaj. Jakaś misja eksploracyjna, okej. Armata tu jest, ja z tego ko-, ja z tego skorzystam. Ja mam, mamy do wyboru albo Mini Gateway Galaxy, albo to. Definitywnie to. Nie trafię w to, tak? Zdechnę. Zdechnę! Juhu! Brawo ja! O tak, jestem kurde mistrzem tej gry. Oklaski dla mnie. Dobra, teraz full precision. Czy teraz w to trafię? Dziękuję. Dobra, Oktogaje, wnerwiłem się, czas was powybijać. Czas masowego mordu nastał właśnie teraz. Starbicy moje. Sam, sam nie atakujesz, co? Ci jitnę, chodź tu. Co się odsuwasz, chodź, chodź. Jakiś przeżył? No nie wydaje mi się. Dobra, lecimy dalej. Ten Fire Flower. Jego trzeba w miarę szybko przetransportować pod tą właśnie bramę. Jit, jedno i cyk drugie. No. Wypadł. <laughs> No, takie szybkie rzeczy. I tak, tutaj jest speedrun strat, tak, wszystko wiem. Ale nie, lecimy po prostu dalej przed siebie.
Każą nam tutaj zejść. Tyle za dużo machanka. Bo powinienem po prostu w tą dźwignię trzasnąć i... Can you isn't? I lecimy tu. Okej, ta się trochę... A, tu, dobra. No. I już mogę wyjść, czy mnie coś zabije? Dobra, cio, tu już jest powierzchnia. Szybki wdech i nura znowu, elo. Dobra, byłaś. I czas na epickiego bossa. O nie, spoiler, że boss. Zgadnijcie, kto wrócił. Recykling. A konkretnie Kamella. No dobra, no i weź mi tutaj strzel szelem. Szelem powiedziałem. To jest tak dużo, żeby o szela prosić. Dziękuję. No chodź, chodź tu, chodź tu. Go die. Żadnego pożytku z niej. Ej, halo, starbicy. Ło, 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 te, halo, trochę przestrzeni życiowej, co? Pani. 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 Dawaj. Go die. I na górę chodźmy. Ej, chciałem pierwszy, halo. Mogę fajnie się odgrodziła. Pole siłowe stworzyła. Fajnie zrobione to pole siłowe, że tak taki knockback mam. Jak na to wejdę. No nie, shell. Ej, halo, ja to, ja to chciałem. Dobra, it. It. It powiedziałem. No nie, przeżył. Dobra, mam jeszcze jedną szansę. A! Okej, dobra, nieważne. Tu nic nie zaszło. Nie ma, zdychaj. Jeszcze... Ona ma cztery życia, halo, ona oszukuje. Możesz szybciej latać. Więcej czasu tracę na tym, że ona lata bez celu niż na trzaskaniu jej szelami po mordzie. Nie ma. Dziękuję, do widzenia. Chciałbym powiedzieć, że to jest pierwszy i ostatni raz, kiedy Kamellę widzimy, ale nie. Nie ma tak dobrze. Lecim dalej!
Wow, a to, to dopiero była pierwsza gwiazdka. Oczekiwałem, że to mniej czasu zajmie. Well, don't care. Dobra, lecimy. Druga gwiazdka. Bubble Blast Off. Tak, to jest, to jest nawet bardzo fajne. No, fajne rzeczy, Bubble Blast Off. W ogóle zaczynamy z bossem. I oni się tu chowają za parasolem, fajne. Ojoj, przeszkadza wam, tak? Goitne. Oh no. Nie, proszę. Daddy no. Czemu ja to powiedziałem? Ojejciu, zniżyłem się aż do tego poziomu. Ja się zdenerwował, ojoj. Co strzelasz, tak się zniszczę, bye bye. Jedni powiedzieliby, że nie mam po co. Drudzy wiedzieliby, że nie mam po co. Tak, to nie miało tak bardzo sensu. A nie, czekajcie, chyba mam po co. Żeby zdechnąć. A po to. Mianowicie, właśnie tu. Robimy taki myk, czyli gdzieś jakoś o... Hmm. Oj, uderzę w to. I spadnę, wiedziałem. Well, fuck man. Ta palma mi tyle przeszkadza. Czy on tu znowu będzie? Nie, cio. Dobra, próbujemy do skutku, mam tyle żyć, że... I don't care. Najwyżej w tą palmę trzasnę. Nie, czy w końcu w nią trza... Okej, dobra, nieważne, nie, nie, nie. Fizyka tej gry to... Nie, okej. Fizyka tej gry to coś, czego szczerze nienawidzę, tak więc po prostu sobie polecę tu. Nawet nie chciałem brać tego Rainbow Stara. Nie czuję takiej potrzeby. Ja, tylko, ja tu tylko po jedno, panowie, już, już się stąd zmywam, do widzenia. Leć! Leć, leć, leć.
Jedno, drugie, jeszcze trzecie. I mamy zamiankę na Ice Flower. I tak, robimy wszystko intended way, bo nie chcę znowu zdechnąć jak debil. Serio. Jak debil. Czy to się uda? Uznajmy, że się udało. Octogaj, Bigon. Ja tutaj sobie idę na spokojnie, proszę mnie zostawić. To było fajne. Jest to jedna z nielicznych rzeczy, które mi się serio podobają. Kamek, wypadł mi stąd. No, chciałem w to wejść. A, muszę skoczyć. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Gdzie jestem? O, chip chipy skaczą. Jak chip chipy, chip chipy skaczą, to wiadomo, że jest zabawnie. Aha, dobra. To muszę trzy wbić. Lecimy. No i tutaj trzeba arbuzy powbijać. Raczej arbuzy. Te kulki trzeba powbijać w arbuza. Najpierw niech jakaś tu będzie. Dobrze, dwie naraz. Let's go. Proszę, szybka akcja. Akurat ich hitbox, żeby one uderzyły w tego arbuza, nie jest jakoś tragiczny, tak więc było o wiele łatwiej to ogarnąć. Well, jeszcze trochę przed nami. Następna gwiazdka na pewno trochę zajmie. Trochę. Trochę dużo. Chyba że to będzie kometa. To wtedy aż tyle nie zajmie. W ogóle ogród. Ogród tak fajnie wygląda. A, kometa. No nic, let's go. Hmm, Daredevil Comet. Ciekawe na co. Ciekawe na co Daredevil Comet może być. A no tak, na Kamellę. Tak, i to będzie oficjalnie ostatnie z nią starcie. Hurra. Wszyscy się cieszą. Zdechnę jak nic. O, i ta muzyka. I w ogóle tam dalej toady są.
Dobra, papabu. O, jeszcze zdech, ojoj. Dobra, daj, szybka akcja. Let's go. No klasycznie, pole siłowe, wesołe. Okej, od razu shell, spoko. No nie, nie trafiłem, kurde. Byłoby zbyt dobrze, gdybym trafił. Teraz Weter uważać. Oh no. Ten shell mi chyba nie może zadać damage'a. Ja go sobie wezmę i tak. A ty tu chodź. Ja it? No nie. Mogłem poczekać, aż ona rzuci tym shellem i bym miał od razu nowego. Nie myślę. A czego wy się w sumie po mnie spodziewaliście myślenia? Niby pod jakim względem? Aha. Okej. Kiedy spin nie działa. Gyro. Spin is not working. O, mamy dowód, że mi nie może zadać damage'a sam shell. A, to było ryzykowne. Well, trzydzieści dwa to dwadzieścia trzy od tyłu, co może pójść nie tak. No dobra, pierwsza faza skończona, idziemy już na górę. Tutaj będzie więcej zabawy. A te magikupy mi na pewno nic nie ułatwią. Czy tylko ja zauważyłem, że jak jest Daredevil Comet, to ja oczywiście gram bardziej ryzykownie. Czy ja mogę was zabić? Przy okazji Kamela dostanie w dziób. Okej, dobra, let's go, let's go, let's go. Trzy fireballe, no i co jeszcze, co? Nie! Nie chciałem, kurde. Oj, ona mnie zabije, ona mnie zabije. A, bye bye. Nie ma mnie tu. Znowu? Serio? No kurde, błagam, nie, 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 nie. Wypadł mi stąd. Tak, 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 shell, shell, shell. Chodź. Good die. Uff.
Czemu zawsze jak jest Daredevil Comet, to ja muszę tak ryzykownie grać? Przy Bouldergeistie też grałem ryzykownie, ale nie stanowiło to dla mnie jakiegoś wielkiego zagrożenia. Major Burrows też. A później zdycham jak jełop. No tylko przy Kameli zdechłem dwa razy. Tak to przy poprzednich nie. No nic, no. Lecimy dalej. Okej, trzecia gwiazdka to Guppy and the Underground Lake. To będzie szybkie chyba. Tak, bo to jest... Dobra, okej, easy. Let's go. Czy znowu będę musiał się cackać z tym? Nie, nie muszę. A, oni się nim zajęli, dobrze. O, proszę. Śpiący chciał mięsko, tu ma. Co tam masz mi teraz do powiedzenia? Ten Guppy jest na dole. <laughs> Ale ryba mi nie straszna. Nie przerażasz mnie, no jasne. Kapitan Toad Treasure Tracker versus Guppy. Chciałbym to zobaczyć. No dobra, no to lecimy na dół. O nie, ile tu jest tych węgorzy. Zaraz trzasnę w ścianę. No, wiedziałem. Prędzej czy później musiało się stać. O, okradnę mu ze skrzynek, bo, bo mogę. Znowu ty! Żartujesz sobie, stąd też chcesz mnie wypędzić. Ech, no to czas na klasyczną zabawę w osiem obręczy. On się tak łatwo poddaje. Oj, oj. Te, zapomniałem, że to znika. Oj. Szybko, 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 szybko. Shell. Wyobraźcie sobie. Ktoś chce od was przejąć jakieś... Jakąś, nie wiem, działkę na przykład. To załóżmy tak... Jak w normalnym... Chwila, chwila. Poczekaj, dobra. Hold up. Czy on właśnie nie zrobił dwóch obręczy i obie miały czwórkę? To, zmi- to zmienia zupełnie postać rzeczy. To jest jeszcze łatwiejsze niż myślałem. Okej, e, dobra, to załóżmy, że ktoś chce od was działkę. Jak załóżmy wbija wam na... Nie wiem, na chatę i mówi: te, oddawaj to. I takie, no dobra, ale najpierw tam, nie wiem, coś...
Coś zrobimy, to ci oddam. Robi to bez żadnego problemu i co, no i mu oddajesz tak po prostu miejsce i się stąd wynosisz. No. Trochę logiki. O czym ja w ogóle mówię? What is wrong with me? Sam nie wiem. Wolę nie wiedzieć. Jaki jest cel życia w ogóle? Dobra, sekretna gwiazdka, nadchodzę. No dobra, a co ta sekretna gwiazdka będzie zawierała? Jak pewnie zauważyliście, tam się coś... Jak pewnie zauważyliście, tam jakieś pudełko sobie latało. I właśnie z tym pudełkiem będzie zabawa. Ono jest gdzieś chyba tam. Tak więc no, może zrobimy cięcie, jak już ogarnę tą bramę. Bo to trochę zajmie. Spokojnie minutę. Chyba. Ewentualnie można zrobić speedrun strat. Ej, dzięki! Czekałem, aż któryś mnie kiedyś tutaj trzaśnie. Dobra, to było ledwo dwadzieścia sekund, nawet nie. No well. Dobra, w każdym razie, tak jak nie zanurkowaliśmy wcześniej na samo dno, tak teraz pora, żeby to zrobić. Widzicie te miny? Trudno ich nie widzieć. One mi wtedy przeszkodziły, żeby ze spokojem wziąć tą ósmą obręcz. Czy tą pierwszą. Dlatego trzeba się ich pozbyć. Hello there. Goodbye there. No i mamy teraz Launch Star i lecimy do tego właśnie pudełeczka. Z tym będzie bardzo szybka akcja. Dobra, zobaczymy jednak jak szybka. Jait. Dobra, to, to nie będzie szybka akcja, kłamałem. A nie, czekajcie, to byłaby szybka akcja, gdyby nie to, że nie pomyślałem. Bo mogłem od razu sobie tak skoczyć i to otworzyć. No nie. Nie, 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 nie. Żaden z was mnie nie zabije, nie mam mowy. Bu, chodź tu. Chodź tu. Jaki ten Bu był głupi, po prostu w to wleciał. Nie zdechnę tu, nie mam mowy. Nie! No błagam! <laughs> No chyba se jaja robicie. Aż dotąd. No dobra, to skoro mnie cofnęło aż tam, to może zróbmy to tak, jak powinienem to zrobić od razu. Tadam, proszę. Dobra, mogę nawet oberwać, chodź tu, bu. Zdychaj. W szczelu- szczeluściach piekła. To jest zdecydowanie łatwiej zrobić niż tak latać w kółko. Ja kompletnie zapomniałem, gdzie to było. No nic. Koniec. Dobra, nagrywam jakieś trzy odcinki pod rząd, chyba jest czas sobie odpuścić. Teraz muszę serio odpocząć mentalnie i nie tylko. No nic, mam nadzieję, że wam się podobało. Tak więc do następnego odcinka. Na razie ludzie. Bye bye. Serio, ten ogród jest wspaniały.